Hej Wam, ja jestem Puchacz i dzisiaj będzie T B R na jesień, ponieważ booktuberzy robią T B R na różne pory roku, z tego co zauważyłam, więc stwierdziłam, że ej, to jest świetny pomysł, też chcę to robić, więc będę. Na dzisiaj mam przygotowane Wam do pokazania dwa takie grubasy i dwa cieniasy, <laughs> cieńsze książki po prostu. Aczkolwiek jedna z nich, mimo że jest cienka, to nie stanowi chyba łatwego materiału do czytania, ale to się okaże. Pierwszy, taki totalny must read na jesień to Tajemna historia Donny Tartt. Bardzo dużo się o niej nasłuchałam, nawet nie wiem do końca, o czym jest. Ale właśnie chcę wejść w tą książkę nic nie wiedząc, zacząć ją totalnie od początku i nie wiedzieć nic, żeby później wszystko było dla mnie niespodzianką. Czasem lubię właśnie robić tak, że nie wiem nic o książce, wskakuję w nią i wtedy jest albo wow, albo mniejsze wow, ale za każdym razem jest chociaż to malutkie wow, bo nie wiedziałam, czego się spodziewać. Ona jest dosyć gruba i z tego, co kojarzę, może nie mozolnie, ale ponoć ciężko się ją czyta, bo jest napisana bardzo pięknym, poetyckim językiem. Dlatego to nie jest taka młodzieżówka hop siup i już, tylko po prostu coś, nad czym się trzeba głębiej zastanowić, głębiej wczytać. Dlatego mam nadzieję, że mi uda się to bez problemu przeczytać, a nie, że będę się tak cackać jak z grą o tron. Następna też książka z tych bardziej poważniejszych to Euforia Lily King. Ja po raz pierwszy o tej książce usłyszałam od Olgi z Wielkiego Buka. Zdecydowanie mnie do niej zachęciła i to jest moim zdaniem, oprócz tego, że też bardziej poetycka książka, bardziej taka nagrodzona przez wielu autorów i też taka, nad którą się trzeba zastanowić, daje nam dużo ponoć do przemyśleń, to jeszcze właśnie dzieje się w Afryce, a będzie jesień. I chodzi o to, że chętnie wejdę do ciepłego kraju, do Afryki, kiedy tu będzie szaro, buro i ponuro, w jesień będzie padać deszcz, a ja będę sobie w Afryce, gdzie będzie upał, będzie skwar i dżungla. Kojarzy mi się, że będzie dżungla. Chcę, żeby tam była dżungla, bo nigdy w sumie nie czytałam chyba niczego, co by się działo w dżungli. E, następny grubasek, idziemy tak grubasek cieńka, grubasek cieńka, e, to Pochłaniacz Katarzyny Bondy. Katarzyna Bonda będzie już oficjalnie na targach w Krakowie. Co prawda ja jeszcze nie wiem na sto procent, czy będę na targach w Krakowie, bo to zależy od moich studiów. Jak bardzo okażą się ciężkie, a będą ciężkie. Wiem o tym. W każdym razie istnieje możliwość, że będę na targach, dlatego jak już będę tam, I prawdopodobnie nie będę dużo kupować, bo nie będę miała pieniążków, bo będę biednym studentem, to chociaż pójdę po podpis, ale najpierw chcę jednak przeczytać książkę. Mi tak strasznie głupio przychodzić do autora, jak jeszcze nie przeczytałam nawet ani jednej jego książki. Niektórzy ludzie tak robią, a ja bym się totalnie wstydziła do takiej osoby podejść. Naprawdę bym się wstydziła, to by było okropne. Czy ja o pochłaniaczu coś wiem? No nie. <laughs> Tak naprawdę wiem tylko, że to jest raz kryminał, dwa, że na miejscu zbrodni pozostał tylko zapach, a trzy, że tu są też wstawki z wcześniejszego wieku, nawet teraz nie jestem pewna, ale gdzieś z przeszłości i to takiej dalekiej. Cała seria zbiera bardzo dobre recenzje, dlatego sama muszę przeczytać chociaż jedną z nich. No i ostatnia książka w tym moim krótkim T B R-ze na jesień to Cud chłopak, e, R J Palacio, Palacio, nie wiem jak to przeczytać. Jak pewnie część z Was wie, niedługo wychodzi film. Co prawda wczoraj widziałam zwiastun, bo wcześniej nie widziałam zwiastunu, tylko widziałam zdjęcie, jak będzie ten chłopak wyglądał. A tak to zwiastunu nie widziałam, wczoraj go zobaczyłam. I co ja o nim sądzę? W sumie no fajnie się zapowiada. Super kino familijne, ale bez większego szału w sumie. To nie było tak, że Julia o, ryczała i w ogóle musiała obejrzeć jeszcze raz, bo to było taki piękny zwiastun. Wiadomo, że zwiastuny są czasem gorsze niż film, ale po prostu to mi nie dało takiej, o ja muszę to obejrzeć teraz. To nie miałam czegoś takiego jak podczas oglądania Był sobie pies, bo wtedy autentycznie miałam coś takiego, a to też właśnie te klimaty familijne. Mimo że teraz nie za bardzo ciągnie mnie do filmu, ja i tak bardzo chcę przeczytać książkę, bo film pewnie i tak kiedyś w końcu obejrzę. I to jest chyba książka z całego tego stosu, o której najwięcej wiem, ponieważ wiem, że to jest o dziesięcioletnim chłopcu, który ma właśnie zdeformowaną twarz i po raz pierwszy po wielu operacjach w dzieciństwie i tak dalej, nauczania w domu, po raz pierwszy idzie do szkoły. Na jego drodze pojawią się różne dzieci w różnym wieku, ale około jego i będzie tu pokazane, jak właśnie dzieci będą na niego reagować, na, na jego właśnie zdeformowaną twarz. Czy dzieci będą potrafiły uznać go za swojego, e, zobaczyć, co tak naprawdę jest w środku, a nie jego wygląd? To jest pytanie, to jest bardzo ciekawe pytanie. Pewnie bardzo dużo, na pewno bardzo dużo będzie hejterów tego chłopca, będą mu dokuczać. No bo trudno go nie nazwać dla niektórych z nich pewnie jakichś osiłków czy coś kozłem ofiarnym, bo pewnie tak będzie, ale na pewno znajdą się też osoby, które zobaczą jego wnętrze właśnie i będzie on mógł nazywać ich przyjaciółmi. Zapowiada się bardzo słodka lektura i oczywiście też nie mogę się doczekać, kiedy ją przeczytam. To już wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać, prezentują się tak.
Dwa chudzielce po środku i dwa grubasy po boku. Mam nadzieję, że bez większego problemu uda mi się je przeczytać i oczywiście też wiele więcej w jesień, bo nie tylko to będę czytać, ale to są takie must, must ready. Co prawda boję się, że nawet ich nie przeczytam, bo idę, jak już wspomniałam, na ciężkie studia dosyć i nie wiem, jak to będzie wyglądać. Teraz w ogóle właśnie jest wrzesień. Ja prawdopodobnie, jak już to będziecie oglądać, to już ogarnęłam akademik i tak dalej, bo tak, będę mieszkać w akademiku z jeszcze jakąś osobą, bo będą dwuosobowe pokoje. I muszę ogarnąć tą osobę, ten pokój, te studia, tą uczelnię, co gdzie jest. I jakieś pewnie rzeczy do pozałatwiania będą na początek, no a później już się zacznie wkuwanie. Ale sesja dopiero w styczniu, kto by się przejmował. Niewykluczone, że jak będziecie mnie wtedy oglądać, jeśli będziecie mnie wtedy oglądać, to będę cały czas mega wykończona. Oczywiście zapraszam serdecznie na moje social media na dole, Instagram, lubimy czytać, Goodreads i mojego e-maila. Napiszcie do mnie maila, jeżeli macie taką ochotę, ja chętnie popiszę. Proszę Was o łapkę w górę, a jeśli jesteście tu po raz pierwszy, albo nie po raz pierwszy, a dzisiaj jakimś cudem Wam się spodobałam bardziej niż zazwyczaj, to, <laughs> to proszę o naciśnięcie przycisku subskrybuj, który macie oczywiście na dole. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna. Do zobaczenia. Pa!